Pytacie, co zrobić, żeby wasze występy przed kamerą wyglądały profesjonalnie. To przede wszystkim kwestia wprawy. Pomogę wam w tym, dając wam kilka praktycznych rad. Zapraszam do całego cyklu. Zasubskrybujcie ten kanał. Przede wszystkim, każda wyprawa rozpoczyna się od pierwszego kroku. Musicie wystartować. Nie odkładajcie tego na kiedyś. To dziś jest ten właściwy dzień. Postawcie na przykład telefon na stoliku i zacznijcie się nagrywać. Na początek to może być zwykłe przedstawienie się. Kim jesteście, co robicie, czym się interesujecie. I niczym się nie przejmujcie. Przecież nie musicie tego na razie emitować. Sami będziecie swoim najlepszym krytykiem. Zobaczcie, co robicie nie tak. Postawa, gestykulacja, artykulacja, a może większą uwagę należy zwrócić na tekst i jego formę. O krytyczne uwagi możecie też poprosić przyjazną wam i miłą osobę. Pamiętajcie, że uwagi nie są krytyką wobec was, ale mają przysłużyć się doskonaleniu waszych występów. A jak sobie radzić z tym, co w waszych występach wam się nie podoba, dowiecie się właśnie tu. Zapraszam.